Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Geograficzna MSP. To jest kolejny odcinek na moim kanale, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Słuchajcie, dobiliśmy 39 subskrypcji. Dobra, nagrywa mi się, tak? Okej, bo już się wystraszyłam. Jeśli słyszycie dźwięki w tle, to proszę się nie przejmować, bo mój tata właśnie postanowił, że będzie odkurzał, jakbyście słyszeli. I w tym odcinku otworzymy na tym koncie do wygrania dla Was prezenty, których się trochę uzbierało tutaj. Chyba ile jest to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No dobra, jest 8 stron prawie całych. Dobra, to zaczynamy otwierać. Pierwsza jest od Karolina, 522 prezenty. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Dziękuję, że mi pomogłaś. O, dziękuję. Kolejny jeden prezent od Lompi 768. Dziękuję za koszulkę Nowy Star Planet 2. XX Słodka XX2 prezenty. Dziękuję. Aura Głupawki, jeden prezent. Dziękuję, nawet ładne. Tutaj od Ciebie dwa prezenty. Geograficzne MSP, nawet nie pamiętam, co tu dam. A taką kurteczkę i to. Lady Lady Gaga AA, dziękuję za trzy prezenty. Dziękuję za te włosy. Dziękuję. Nie wiem, czy to był jakiś unikat stary, ale chyba tak. Dziękuję za ten. Kolejny Monalska 7000 2007. Dziękuję. Kolejne Sweet Candy, dwa prezenty. Dziękuję. Kolejne jest od Von Pop 2. Dziękuję. Drugie Dive Fox. Dziękuję, ładne nawet głosy. Wata Piniata. Dziękuję. Kolejne jest od nie będę czytać, ale pozdrawiam. Dziękuję. Muszę zobaczyć, czy się nagrywa. Nagrywa się? Nagrywa się, już zawału prawie dostałam. Bo mi się niekiedy wyłącza, okej. Desperados tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dziękuję za pięć prezentów. <laughs> Kojarzy mi się to z czymś, ale dobra, nieważne. O, dzięki za tą szczękę, takie budki i tą bluzkę. Dziękuję tutaj za dwa prezenty. O, fajna kurteczka i tego. Kolejne to Goldenile. No nie będę już czytać, pozdrawiam.
Dziękuję ci bardzo. O matko, dziękuję. Słuchajcie, i to jest dla was oczywiście konto i widzicie tutaj, nie wiem, takie zrobienie kolorek. Widzicie, macie geometryczną czapkę na tym koncie. Dziękuję ci, zapiszę sobie ciebie, dodam cię na głównym koncie. Dziękuję ci. Jeszcze dwa prezenty od ciebie. Dzięki za plasterki i za takie coś. Kolejne Kinia 123. Dziękuję za taką bluzeczkę. Kolejne to jest Kuma Mon Joniego. O, dziękuję za takie, no jakby. Kolejne cztery prezenty od Tola 090 089. Dziękuję za te pieprzyki. Kolejne to jest co? O, takie fajne spodnie, dzięki. I jeszcze dwa prezenty od ciebie. O, dziękuję za bluzeczkę i za te włoski. O, w ogóle widzę, że tu ktoś ma te siódmy level żółwie, ale ładne. Dobra, od tej osoby jeden prezent. Dziękuję. Kolejny prezent od Patcha. Dziękuję bardzo. Kolejny jest duży prezentów, to jest od AU, taki ten Ra. Ona w ogóle ma 30 chyba, któryś tak, 33. Pozdrawiam tą osobę bardzo, bo ona dała dużo tutaj tych prezentów. I dalej oczywiście możecie te prezenty dać. Ja już, no, podziękuję. Kolejny od Bonie 2. Prezent, dziękuję. Dziękuję za tą spódniczkę. Kolejne i ostatnie 5 prezentów od Aura. Dzięki. Ona mi chyba dała wszystko z listy życzeń. Jakby wiecie, bo ja non stop do... O, dzięki. Lista życzeń tutaj dalej jest. Dobra, i tak, teraz jeszcze jedna rzecz. Dziękuję wszystkim osobom, które postanowiły pomóc i coś dać. I najbardziej to dziękuję tej osobie, która dała tutaj czapkę, która dała... Czemu jej tu nie ma? XD. O tam. Chloe. Za to, że daś, odczytam twoją nazwę. Kleodenile 0098765432 1. Pozdrawiam, dzięki, że daś. Podziękuję ci teraz jeszcze i dalej dawajcie prezenty, zbieramy właśnie na tym koncie. Ono będzie na live'ie. Zrobię pierwszy live, jak będzie 50 subskrypcji, albo tam 55, jest 39, więc tak jest dobrze. Dziękuję ci.
Okej. Okej. Dziękuję wszystkim osobom, zrobię tu luka. I tutaj możecie też dawać grafy. Wszyscy, którzy pomogą, bardzo dziękuję. Nie wiem, jakoś im to wynagrodzę. To jest 2000, ja nie będę tego wydawać, w ogóle nie będę tego wydawać, więc ogólnie to dziękuję, bo jest dużo, może to bym wzięła. Jak na razie. Ja tak właśnie zobaczyłam, nie wiem, czy to jest unikat, ale jeśli to jest unikat, to dziękuję ci, Lady Gaga. Czy tak jakoś się tam tak nazywasz? Okej. Lubię bardzo ten uśmiech. No, założymy tutaj czapeczkę albo tą lepiej, bo będzie chyba bardziej pasować. No i włoski tutaj na przykład. Te spodenki nie pasują takie do tych czarnych. Dobra, te założę. No więc tak, no. Kurde, bez tej czapki. Naprawdę jeszcze raz dziękuję, że ta osoba da, bo ja rozumiem, żeby wydać pieniądze na, wiecie, coś, co nie tego. No rozumiecie, że na drogą rzecz, bo ona kosztuje chyba 20k. Okej, i to by było na tyle w tym odcinku. Okej. I myślę, że taki może być. No i dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Zobaczmy, czy ta osoba w ogóle coś odpisała. No dobra, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Pa, pa!